Witamy w kolejnej audycji Komentarz Tygodnia. Dziś w studio Radia Płock Tomasz Szatkowski, Tygodnik Płocki, Łukasz Dąbrowski, MultiTV,
Dzień dobry Państwu.
Witam.
Renata Kowalska, Radio Płock. Kolejne tematy, które chcielibyśmy dziś dla Państwa przedyskutować. Tygodnik Płocki, redaktor naczelny tegoż tygodnika z nami w studio, ogłosił nominację do kolejnej edycji plebiscytu Tumskiego Wzgórza. Przyznaliście w tym roku aż 40, czyli 2014 był aż tak bardzo obfity pod względem tego, co działo się w mieście i regionie.
To nie tak, to nie tak, to wygląda kwestia troszkę inaczej. To jest 8. edycja już, także to już jest troszkę historii. Po drugie, zawsze jest 40, zawsze jest co roku w każdym z kategorii gospodarka, kultura, sport w regionie jest po 10.
Aha, są 4 kategorie, tak? I po 10 w każdej.
Tak, jest, zawsze zgłasza się poprzez czytelników, członkowie kapituły, w kapitule siedzą osoby znane w Płocku, eksperci w swoich kategoriach, na przykład kanclerz Loży Płockiej Business Center Club w kategorii gospodarka, na przykład szef Artur Wiśniewski, szef Płockiego Pokisu w kategorii kultura i tak dalej, i tak dalej w każdej dziedzinie. I z tych iluś tam kilkudziesięciu propozycji zebranych przez czytelników, nadsyłanych przez pracowników Tygodnika Płockiego, przez członków kapituły, których jest 11, wiceprezydent Płocka, między innymi starosta płocki Mariusz Bieniek, wybieramy po długich dyskusjach właśnie te 10 nominacji w każdej kategorii. Ja tylko uchylę jednego rąbka tajemnicy, możemy później oczywiście rozmawiać o szczegółach, że z każdą nową edycją, a to mnie cieszy, od razu powiem, z każdą nową edycją jest coraz więcej niezadowolonych. To znaczy po ogłoszeniu nominacji ja mam coraz więcej telefonów.
Dlaczego nie ja?
Dlaczego nie ja, a dlaczego tamten, bo tamten nie zasłużył tak jak ja. Oczywiście to świadczy o tym, że chcemy doceniać. Proszę popatrzeć na charakter tego plebiscytu. Chcemy doceniać to wszystko, co dobre działo się w poprzednim roku, tak? Bo nie tylko dziennikarze mają nie tylko obowiązek ganić, oczywiście mają taki obowiązek to co złe, ale pokazywać to co dobre. A w tamtym roku działo się wyjątkowo dużo, stąd
No tak, sama chociażby gospodarka, tak? Już łatwo było wybrać taką dziesiątkę, bo jak patrzymy na tą dziesiątkę, nawet tutaj jak dysko, to właśnie, to ciężko będzie chyba wybrać zwycięzcę w tej kategorii.
Ciężko wybrać laureata, prawda? Bo jest jedno miejsce zwycięskie.
jest tak, bo o tym za chwilę powiem, ale jeszcze odpowiem na pytanie tutaj Reni. Nie było łatwo, bo było mnóstwo propozycji. Proszę posłuchać, na przykład odrzucaliśmy tak ważne Propozycje w gospodarce, jak budowa dwóch parkingów pod Wojewódzkim Szpitalem Zespolonym. Bardzo ważna rzecz. Budowa inteligentnych wiat przystankowych, która miała w tamtym roku miejsce. Budowa pierwszych w Płocku mieszkań chronionych przez MTBS. To nie to, że my tego nie doceniamy, ale po prostu trzeba było
Mhm.
Wybrać.
na coś się decydować, na coś wybrać. Zostało tych 10. Te 10 to mówię, ci ludzie będą podczas uroczystej gali odpowiedzialni za te wydarzenia, docenieni specjalnymi nominacjami, a poza tym teraz czytelnicy Tygodnika Płockiego za pomocą SMS-ów i kuponów wysyłają, zdecydują, kto dostanie przepiękne miedzioryty przez artystę ludowego spod Gąbina, kute, piękne robione.
Zdecydują. A kim jest artysta? Co?
Jest taki człowiek, który mieszka pod Gąbinem i kuje z miedzi, piękne, piękne rzeczy wykuwa. Nie są to tanie rzeczy, ale to nie o to chodzi. Jest to piękna rzecz, uważam, lepsza niż statuetka, którą można kupić w każdym sklepie.
Gospodarka, kultura, sport w regionie. Chyba w regionie było też ciężko wybrać to, co <laughs> wydarzyło się w ubiegłym roku i w tą dziesiątkę, żeby się zmieściło.
Tak, oczywiście, no, tu dużo było o tym rozmawiać, bo mówisz o regionie, gospodarka ciężko, kultura tym bardziej. Chcieliśmy, przepraszam za taki kolokwializm, takie ważne dla Płocka i dla kultury płockiej, tej małej i tej dużej, bo kultura to jest pojęcie bardzo szerokie, proszę pamiętać, tak? Jak konkurs Temersonów, jak festiwal, wielki festiwal muzyki rozrywkowej, który był w Płockim Amfiteatrze, gdzie na przykład przyjechała Kate Ryan, Bad Boys Blue i wiele innych zespołów.
Mhm.
To niestety musiało, jak piękna impreza Zoonoc, cudowna impreza. Jak postawienie ławeczki Mili Zimińskiej, pomnika Mili Zimińskiej, Sygietyńskiej.
No tego troszeczkę brakuje właśnie.
No tak, ale tego nie da się wszystkich uhonorować. Jest mi może przykro, takie są reguły. No nie możemy rozciągać w nieskończoność. Uważam, że po 10 nominacji to i tak jest bardzo dużo.
Ja rozmawiałam z Arkiem Gmurczykiem z Płockiej Grupy Fotograficznej i powiedział, że bardzo się cieszy z tego, że to, co oni robią na co dzień, czyli spotykają się z amatorami, jeżeli chodzi o fotografię, czy specjaliści, fachowcy, tak, w tej dziedzinie, że to też zostało docenione, że to właśnie co powiedziałeś, że takie małe rzeczy, bo kultura, tak, to pojęcie względne dla każdego znaczy coś innego i że właśnie fajnie, że na przykład oni znaleźli się w tej grupie nominowanych do tytułu Stumskiego Wzgórza. Tak samo jak pewnie niektórzy mogą zastanawiać się, dlaczego Małachowianka, jeżeli chodzi o tutaj, jeżeli dobrze patrzę, uczniowie z Małachowianki znów najlepsi, tak? Zatytułowaliście to, jeżeli chodzi o gospodarkę.
W prestiżowym konkursie Fizyczne Ścieżki organizowanym przez Narodowe Centrum Badań Jądrowych i Instytut Fizyki PAN. Zatem co to ma wspólnego z gospodarką, tak?
No właśnie, ktoś może zadać pytanie, co mają wspólnego uczniowie Małochowianki z gospodarką?
Pojawia się pytanie.
Ma, proszę Państwa, nauka to jest część gospodarki. To są bardzo zdolni ludzie, być może nasza polska gospodarka będzie miała z nich w przyszłości pociechę, bo już wygrywają w tak prestiżowych konkursach organizowanych jak Fizyczne Ścieżki. I dlatego my z taką premedytacją, że nie tylko takie liczysto gospodarcze, ale proszę bardzo.
Mhm. Wiadukt obwodnica, tak?
Właśnie cieszy to, że jest cały zarys, prawda? Że nie tylko samorząd, ale i przedsiębiorcy i właśnie uczniowie, którzy tutaj jakby...
Mówiłaś, Renatko, wcześniej o grupie fotograficznej. Kultura, tak jak powiedziałem, to jest pojęcie szerokie, naprawdę bardzo szerokie. To są wielkie koncerty orkiestry symfonicznej w teatrze dramatycznym, w galeriach, ale także to są ludzie tacy jak ci, którzy zbierają się w polskiej grupie fotograficznej, by zarażać swoją pasją innych ludzi, tak? Więc jak takich ludzi nie docenić? Jak nie docenić na przykład, przeczytajcie dalej, organizowane przez Płocką Orkiestrę Symfoniczną spotkania z małymi dziećmi trzyletnimi, żeby zainteresować ich muzyką poważną. Także nie da się jakby w tych wszystkich nominacjach jednego wzorca ustalić. Absolutnie. Nie da się. No i w tym może jest sens też.
No tak, jest 40 tych nominacji. Odsyłamy do Tygodnika Płockiego po szczegóły, jak głosować, do kiedy można i no właśnie, do kiedy można, to jeszcze powiedzmy może tutaj.
Nie pamiętam dokładnej daty, ta data podana jest w regulaminie, ale ponieważ uroczysta gala kończąca plebiscyt jest 24 kwietnia, więc myślę, że gdzieś tydzień przed, 2 tygodnie przed uroczystą galą jest koniec głosowania.
I to jest na zasadzie zaskoczenia, tak? Że wszyscy nominowani są zaproszeni, czy wcześniej wiedzą, że dostaną nagrodę?
Nie, znaczy nominowani już wiedzą, bo to ogłosiliśmy, natomiast kto wygra, dowiadują się w ostatniej chwili, no bo do ostatniej chwili przychodzą kupony, przychodzą SMS-y, bo są...
Ale że kto wygra, nie znaczy dowiadują się w ostatniej chwili, tak? Czyli takie płockie Oscary, powiedzmy.
No, <laughs> dziękuję, że tak daleko to nazwałaś, no niemniej ma to swoją rangę.
Zapewne zgodzicie się ze mną, że w przyszłorocznym plebiscycie w kategorii sport pojawią się zawodnicy Wisły Płock, ci, którzy zdobyli teraz w styczniu w Katarze brązowy medal Mistrzostw Świata, tak? Wielki sukces Polski. Z meczu na mecz rozkręcali się, o tym niejednokrotnie tutaj mówiliśmy też. I bardzo cieszy, że aż tylu zawodników z Wisły było w tej grupie, prawda? Z Płocka, naszych chłopaków.
Tak, niewątpliwie, oczywiście ładnie przeszłaś z jednego <laughs> tematu do drugiego. Tu zresztą też są chłopcy nominowani za mecz z Barceloną, bo to było historyczne osiągnięcie, ale oczywiście im się należą wszelkie nagrody, gratyfikacje, spotkanie u prezydenta. Nareszcie ci chłopcy stali się medialni. Ja dam tylko jeden przykład. Adam Wiśniewski.
Człowiek zaangażowany w ten klub, tę drużynę, w to miasto, no jak rzadko kto.
Od początku praktycznie.
No chyba właśnie jako jedyny został, prawda, z wychowanków w Płocku.
Został kontuzjowany bardzo ciężko 3 razy.
Jeszcze Zbyszek.
Tak.
Wydawało się, że za każdym razem nie dojdzie. Dochodził i dla drużyny, i dla kadry. Zawsze zostawiał zdrowie, zawsze był gotowy na wezwanie. Teraz ma swoje 5 minut. On, jego rodzina, mówi się o nich, pisze się o nich i dobrze, należy się tym chłopcom jak chyba rzadko komu.
Mhm.
No pewnie, no to jest na pewno wielki sukces, ale co sądzicie o uhonorowaniu medalami zasłużonych płocczan, tychże piłkarzy, tak?
Zawodników. Znaczy to jest pomysł grupy radnych PSL połączonych z siłami SLD, tak? Tam się Wojciech Hetkowski, radny, podpisał chyba pod tą petycją.
Chyba z Wojtkiem Hetkowskim. To jest?
Ja myślę, że to nie jest dobry pomysł do końca, bo tak jak powiedział Tomek, wszystkie nagrody im się należą, tak, ale tylko dlatego w tym kontekście Zabrzeń to pewnie trochę nie tak, ale przecież mają na swoim koncie dużo więcej sukcesów, tak? Wywalczyli tyle razy Mistrzostwo Polski, wtedy o nich nie pamiętaliśmy, a teraz nagle tylko dlatego właśnie, że zdobyli brązowy medal Mistrzostw Świata. Ja myślę, że im się należy coś więcej niż zasłużony dla Płocka. Tam się pojawiły jakieś głosy, że nie wszyscy zawodnicy, którzy byli z Orlen Wisły Płock na tych mistrzostwach w reprezentacji, są zawodnikami z Płocka i że nie można im dać takiego medalu. No ale ktoś kiedyś powiedział, że skoro MTBS dostał, że skoro inne firmy dostawały takie medale, to dlaczego nie piłkarzom ręcznym? No nie wiem, ja myślę, że chłopacy zasługują na coś więcej niż medal zasłużony dla Płocka.
To znaczy gra w piłkę ręczną, zresztą uczestnictwo w jakimkolwiek sporcie na tym poziomie, które wymaga niesamowitych wyrzeczeń, ciężkiej pracy, bo to jest praca. I potem są takie sukcesy, jak pokonanie Barcelony, jak te trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata. Dla mnie byłoby to normalne, że tacy chłopcy trzeba ich honorować przede wszystkim premią. Tak jak normalnego każdego pracownika.
Mhm.
Jeżeli u ciebie ktoś dobrze pracuje, dostaje premię.
Dobrze wykona.
Oni świetnie pracowali. Należą się nagrody finansowe, uważam, za to, co zrobili.
No pewnie.
Natomiast, no...
Że polecę klasykiem, wizyty w zakładach pracy, kwiaty, tak, autografy, wywiady.
<laughs> Tak.
Na tej zasadzie.
Natomiast, no tutaj ja do końca nie wiem, co o tym sądzić, dlatego że w pewnym momencie zaczęło tam się rozbijać personalnie. No dobrze, było teraz tych 4 czy 5 teraz gra.
Mhm.
No ale wcześniej grał Masłowski, a Chrapkowski też przecież w Płocku grał, a Szmal też w Płocku grał i także...
Szmal, dokładnie.
No pewnie. Ja to myślę, że to był taki chwit marketingowy, <laughs> ale uważam...
Można wymieniać i wymieniać, tak? Znaczy, moim zdaniem, tak, to tak troszeczkę też politycznie można to potraktować, że Część radnych
Jakbyśmy stanęli właśnie z boku polityki, to uważam, że Adamowi Wiśniewskiemu to już dawno się należy
Za całokształt.
za całokształt.
za całokształt tej pracy.
Myślę, że
Pewnie za 10 lat Syprzakowi, bo będzie to
tak.
Na pewno, na pewno, na pewno.
kolejny być może, ale mówię, Adam jest...
Za te mistrzostwa Polski, wicemistrzostwa brązowe, medale i tak dalej, te
Tak.
Za pot wylany krew nad...
wzloty i upadki.
Ja myślę, że co najmniej pomnik koło Miry Zimińskiej, Sygietyńskiej, tak?
Znaczy na pewno mu się to należy, ale ogólnie czy nie w takiej formie, czy w ogóle to ma sens
Wtedy jakbyśmy postawili to, ale nie w takiej formie chyba.
Nie, być może, ja rozumiem też Radę.
w ten sposób.
Rada w jakiś sposób chce uhonorować i cenna jest, może jakaś specjalne posiedzenie Rady, w której zaprosi się tych chłopców, wręczy im się jeszcze raz nagrody finansowe za to, co zrobili.
Ale to powinien być chyba też jakiś taki intuicja. Mhm.
Może to będzie najlepszy sposób.
Bo chyba najbardziej to cieszy ich medal, który zdobyli w Katarze, tak, a nie medal zasłużony dla Płocka, który gdzieś tam pewnie się pojawi w kolekcji tych wszystkich nagród, które otrzymują. Jesteśmy dumni z nich, tak, że mamy takich chłopaków, mamy takich zawodników, możemy śmiało z podniesioną głową, tym bardziej, że tak jak powiedział chyba prezydent Nowakowski, że cieszy się, że Polska zdobyła brązowy medal, bo tych medali w szatni jest więcej, jakby to Hiszpania wygrała, to tylko by był jeden, tak, bo wtedy by trener Cadenas dostał tylko medal, tak to są też nasi zawodnicy w tym
Tak.
No ale niestety nie sprawdziły się słowa trenera Cadenasa.
wszystkim.
W finale się nie spotkaliśmy z Hiszpanią. Chociaż
No to taki mały
No ja tak...
było blisko.
finał.
To jest, ja tak właśnie zastanawiałem się, jak odbierają ci ludzie zaangażowani w to widowisko. Z jednej strony mamy reprezentację Polski i mamy Płoczan grających w Wiśle Płock. Przeciwko nam w tym najważniejszym meczu o medale gra Hiszpania. Trenerem Hiszpanii jest trener chłopaków, którzy grają po drugiej stronie boiska. Komu życzę zwycięstwa? <laughs> Oczywiście reprezentacji Hiszpanii, tak? Natomiast podejrzewam, że gratulował, cieszył się potem, że jego podopieczni z klubu tak dobrze wypadli, tak?
Także postawił na dobrych zawodników też, tak, wybierając ich chociażby, przedłużając kontrakty.
Bo okazuje się, że ci nasi płoczanie nie grali tam jakichś drugoplanowych ról,
Mhm.
Mhm.
tylko naprawdę i popatrzcie jeszcze na jedną rzecz, takie przejście pokoleniowe, bo mówimy o Adamie Wiśniewskim, tak, Wichary, Daszek, który się pokazał, ale na tych mistrzostwach wyrosła nowa gwiazda młodego pokolenia, dwie.
No tak. Mhm.
Jeden to Szyba, drugi Syprzak.
Tak.
No Sypczak jak najbardziej.
Syprzaka chwalili wszyscy komentatorzy, czyli oby tak dalej.
Tak. Pamiętam jedną sytuację, gdzie było takie ostre zamieszanie prawie że w polu karnym, tak, bramkowym.
Oberwano mu rękaw.
To też, ale któryś z komentatorów powiedział, Syprzak jest wysokim, tak, zawodnikiem.
<laughs>
Też zasięg ramion jest zdecydowanie większy niż u przeciętnego człowieka, nazwijmy to może w ten sposób. I doszło do takiej sytuacji, że kilku, już nie pamiętam, co to był za mecz, ale kilku zawodników z drużyny przeciwnej obstąpiło Kamila, a on jakimś cudem piłkę wyhaczył, trafił do bramki i zatem komentatorzy stwierdzili, że jak on to wyciągnął. Po prostu, to jest Kamil, tak.
Kamil Syprzak.
Tak, a poza tym mówię, no nie zawsze jakby przechodząc na takie podwórko ligowe, dobrze jest mieć takich zawodników, własnych wychowanków w zespole, bo my się zawsze bardziej identyfikujemy z zespołem, w którym główną rolę grają wychowankowie. No ja wiem, no Kielce mają tyle pieniędzy, że nie czarując się będą wygrywali 9 na 10 meczów między nami. My o tym doskonale wiemy, ale chyba tych wychowanków kieleckich to nie wiem, czy jak dużo jest w tym zespole i czy jest taka identyfikacja i to...
Czy na pewno mniej, ale w mistrzostwach juniorskich wygrywamy z Kielcami,
No tam jest chyba coraz mniej, tak.
Tak.
także spokojnie.
Także ta siła nowa, tak, ci, którzy będą już niedługo zapewne wspomagać Kamila Syprzaka w tych pierwszych składach, rosną i miejmy nadzieję, że to będzie bardzo dobry przyczynek do tego, żeby to mistrzostwo, te tytuły wszystkie były w Płocku. To teraz zmienimy temat. Gratulacje raz jeszcze dla piłkarzy ręcznych. Za nami tłusty czwartek. Niektórzy śmieją się, że to był jeden z nielicznych dni w roku, kiedy wszyscy mogli powiedzieć, ile zjedli, a nie ile wypili, tak? Zatem panowie, przyznać się, ile zjedliście pączków. Nie, bo to też jest dzień, kiedy można sobie pofolgować troszeczkę, tak?
Ja może bym pominął ten temat jednak. <laughs>
Też dbasz o linię kobiety, tak?
Tak, jak najbardziej.
Okej.
Nie, drodzy Państwo, <laughs> prawda jest taka, że no to jest pewna polska tradycja. Bo taka jest, tak? I tak się składa, że to są dwa dni, nie tylko tłusty czwartek, ale ostatki. No bo w tradycji ten gotowania pączków był tłusty czwartek i były ostatki z wieloma takimi przysłowiami ludowymi. Tam skąd ja pochodzę, może bardziej ostatki były celebrowane nawet niż tłusty czwartek. I to, że sobie raz na jakiś czas pozwolimy, zaszalejemy, to i handel się cieszy. <laughs> I my oczywiście mamy jakieś wyrzuty sumienia. No ale trzeba to jakby pielęgnować.
W
Jak się zapytasz prywatnie, ja nie zjadłem żadnego, ale muszę troszkę jakby dbać o linię, <laughs> więc...
piekarni Kieszkowskiego kolejka stała od rana do wieczora, także
Ja mogę tutaj
na pewno gospodarka została nakręcona.
Były miejsca, gdzie pączka można było kupić za 45 groszy chyba, nie pamiętam już, gdzie to było, ale...
Ale pojawiły się też pączki na stacjach teraz, co tego nie było to praktykowane wcześniej.
A zatem...
No, ale no nie są za darmo, za to mamy jabłka, o których nie mówiliśmy dzisiaj nawet.
Tak, ja myślę, że o tym porozmawiamy następnym razem, bo ta akcja dobiega końca, tak? Jest jeszcze
Trzeba będzie ją podsumować.
Podsumujemy ją, tak.
jedna, tak, będzie można ją podsumować wtedy i o tym porozmawiać.
Na pewno jabłek zabrakło.
Zabrakło ich, ale w sensie takim, że nie można odbierać ich w Banku Żywności, ale tam w miejscach, które są przygotowane, to tych jabłek jest, jak zapewniali.
Czyli podyskutujemy o tym za tydzień, rozumiem, tak?
Tak, o jabłkach porozmawiamy za tydzień, zatem już to będzie tak już chyba w ramach Wielkiego Postu też, tak, bez słodyczy.
Tak, z pączków na jabłka, tak, wodę mineralną.
Z pączków na jabłka przejdziemy wyjątkowo gładko,
Bez gazu.
Bez gazu.
<laughs> żeby nie przedobrzyć. Za dziś dziękujemy za spotkanie, za to, że Państwo byli z nami. Tomasz Szatkowski, Tygodnik Płocki, Łukasz Dąbrowski,
Było mi miło.
<laughs> Dziękuję bardzo.
MultiTV i Renata Kowalska, Radio Płocka. Dziękujemy bardzo.